Pochwalony Jezus Chrystus. Stajemy w nowym tygodniu, to będzie tydzień przełomu, bo razem ze Środą Popielcową, ale dzisiaj jeszcze karnawał, jeszcze ostatnie dni i mamy Ewangelię o człowieku, który był epileptykiem i którego Pan Jezus uzdrowił. Ale zanim to posłuchajmy. Odpo- odpowiedział mu jeden z tłumu: Nauczycielu, przyprowadziłem do ciebie mojego syna, który ma ducha niemego. Ten, gdziekolwiek go chwyci, rzuca nim, a on wtedy się pieni, zgrzyta zębami i drętwieje. Powiedziałem twoim uczniom, żeby go wyrzucili, ale nie mogli. To jest zastanawiające. Przychodzi ktoś do apostołów, którzy mają doświadczenie uzdrowień, uwolnień. Sami to robią. Uzdrawiają i uwalniają. Ale w pewnym momencie przychodzi jakiś ojciec, przyprowadza syna i prosi o uwolnienie i okazuje się, że nie działa. Wszystko zawodzi. Wszystkie narzędzia, które mieli, które do tej pory używali, okazuje się, że są jałowe, nie pomagają w tej sytuacji. To może być nasza sytuacja. Mamy różne narzędzia duchowe, różne rekolekcje, wiemy, jak się modlić, dużo potrafimy, dużo wiemy i przychodzi sytuacja, która tak nas dotyka, że nie potrafimy nic zrobić. Ten młody chłopiec cały czas jest zniewolony. Modlą się, próbują, walczą, zmagają, budzą wiarę, proszą innych o modlitwę i się okazuje, cały czas zniewolony. Nie mogę się przebić, nie mogę, pytam się, co jest, no więcej Boga, więcej ducha, więcej modlitwy i okazuje się, że no nic nie pomaga. I Pan Jezus, gdy przychodzi, próbuje, ale człowiek się przewrócił jak martwy, nic nie pomogło. I dalej, i pokazuje potem apostołom, ten rodzaj można wyrzucić modlitwą i postem. Ten rodzaj wyrzuca się większą wiernością Bogu. Bardziej moim zaangażowaniem, że staję przed Panem, że w Niego jestem wpatrzony. Czyli jeszcze bardziej niż teraz. O to chodzi. Jeszcze bardziej niż teraz. Zachęcam, żebyśmy tak popatrzyli na siebie, na swoje trudności, problemy. Mamy czasem olbrzymie problemy, które nas zupełnie gniotą, przerastają i nie widzimy rozwiązania. Ten rodzaj można wyrzucić modlitwą i postem. To trzeba podjąć. Podjąć bardzo konkretnie, prosząc Boga o uwolnienie. I do tego Was z całego serca zachęcam, właśnie do takiego działania. I na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam dużo pokoju, pięknego serca i możemy pomodlić się teledyskami mocnych w duchu, które mówią właśnie o modlitwie. Tutaj mamy do wyboru. Idźmy dalej w spotkanie z Panem. Do zobaczenia.